Co byś powiedział, gdyby ktoś w środku II wojny światowej rozłożył na stole mapę i powiedział: to jest świat po wojnie, z dokładnym podziałem stref wpływów, nazwami nowych federacji i listą baz bezpieczeństwa? Taka mapa istnieje. Została sporządzona przez Maurice'a Gomberga w 1941-1942 roku i nosi tytuł Outline of the Post-War New World Map. Wyobraź sobie Filadelfię 1942. Bomby jeszcze nie ucichły na wszystkich frontach, a ktoś rysuje przyszłość globu tak, jakby miała się rozpocząć jutro. To nie szkic akademika z Uniwersytetu Geopolitycznego, to dzieło zegarmistrza imigranta, człowieka spoza środowisk dyplomatycznych, który dorzucił do swojej mapy manifest o nowym moralnym ładzie światowym. Dokument trafił do zbiorów Biblioteki Kongresu i od tamtej pory rozpalał wyobraźnię badaczy i teorii spiskowych jak sucha trocina ogień. Brzmi to jak scenariusz filmu. Facet z lupą do zegarków przewidział ONZ, NATO i nowy porządek świata. Ale tu nie chodzi o tanią fabularyzację. Mapa Gomberga stawia pytania, które nieprędko przestaną gryźć sumienia historyków. Kto naprawdę rysuje przyszłość? Marzyciele z gazet, czy ci, którzy potajemnie negocjują linie na marginesach wielkich konferencji? I czy mapa jest wizją, czy może wczesnym szkicem planu, który ktoś kiedyś postanowił wcielić w życie? Dziś zaczynamy rozbierać tę zagadkę na części. Spojrzymy na autora, na treść mapy i na to, jak dokument ten wtargnął do archiwów i dyskusji między teorią spiskową a historią dyplomacji. Przygotuj się, to nie będzie lekcja kartografii. To będzie śledztwo, które pokaże, że czasem jeden ołówek i kawałek papieru potrafią przewidzieć albo ukształtować losy całego świata.
Lato 1941, Europa płonie, Wehrmacht wdziera się w głąb ZSRR, a nad mapami świata zaczynają myśleć nie tylko generałowie, lecz także politycy i ideolodzy. To nie jest epizod z fantastyki. To moment, w którym wizje porządku powojennego zaczynają krystalizować w umysłach ludzi na obu brzegach Atlantyku. Roosevelt rozmawia z Churchillem o Nowym Ładzie, dyplomaci snują plany organizacji międzynarodowej, a gdzieś pomiędzy biurami think tanków a prasą emigracyjną pojawia się dokument, który wygląda, jakby wyrósł z tych rozmów. Wielka mapa z opisami podziałów i stref wpływów, podpisana i opatrzona enigmatycznym tytułem. Autorem tego egzemplarza jest ktoś, kogo nikt by o to nie podejrzewał. Maurice Gomberg, zegarmistrz imigrant z Filadelfii. Trudno wyobrazić sobie scenariusz bardziej amerykański i jednocześnie bardziej przedziwny. Człowiek z warsztatu przy dzielnicy, który spędza noce nad lupą i drobnym mechanizmem, wyciąga ołówek i, zamiast kolejnego schematu naprawy, rysuje mapę świata po wojnie. Ten kontrast wyjaśnia część fascynacji, jaką wzbudza jego dzieło. Nie mamy przed sobą mapy sporządzonej przez dyplomatę czy geostratega, lecz przez kogoś, kto z natury robi rzeczy precyzyjne, drobiazgowe i kto być może lubił porządek tam, gdzie wokół panował chaos.
Maurice Gomberg pojawia się w źródłach jako postać typowa dla miejskiej mozaiki Ameryki lat 30. i 40. Imigrant z Europy Wschodniej, człowiek kontaktujący się z prasą polonijną i żydowską, czytelnik tytułów o różnej proweniencji politycznej. Jego mapę umieszczono w bibliotece, trafiła do katalogu i, być może właśnie przez swą nietypowość, nie pozostała anonimowa. To, że zegarmistrz z Filadelfii zainteresował się geopolityką, mówi wiele o nastrojach epoki. Wojna nie kończyła się tylko na froncie, wojna była też sporem o mapy, o granice, o to, kto po zakończeniu walk posiada prawo narzucać zasady porządku. Kontekst polityczny, w którym powstał rysunek, jest kluczowy dla zrozumienia jego sensu. Rok 1941 to moment, w którym sojusze były płynne, a cele często sprzeczne. ZSRR, atakowany przez Niemcy, nagle stał się, z czysto realpolitykowego punktu widzenia, istotnym partnerem koalicji antyfaszystowskiej. Amerykańskie myślenie strategiczne zaczyna rozważać nie tylko zwycięstwo nad Hitlerem, lecz także rozłożenie wpływów na powojennym kontynencie i poza nim. W tym świetle mapa Gomberga nie jest tylko dziełem pobożnego marzyciela. Można ją też interpretować jako art brut politycznych aspiracji, jako próbę przetłumaczyć to, co politycy i ideolodzy myśleli po kryjomu na język linii, kolorów i podpisów. Jednocześnie istotna jest kultura informacyjna tamtych lat, prasa emigracyjna, kluby dyskusyjne, polemiki intelektualne. W takiej przestrzeni prosty zegarmistrz mógł czytać artykuły, wykresy, programowe teksty i w efekcie usiłować zsyntetyzować je w obraz. Gomberg jako czytelnik gazet o różnym profilu politycznym mógł mieć dostęp do narracji zarówno proamerykańskich, jak i proradzieckich. W jego głowie mogły zderzać się różne wizje porządku świata. To, że wybiera formę mapy, jest znakiem: mapa jako medium ma ogromną moc sugestii, kreska staje się granicą, a granica łatwo zamienia się w polityczny fakt. Wreszcie trzeba spojrzeć na rolę symbolu i retoryki. Tytuł Outline of Post-War New World Map i podtytuł mówią o Moral Order. Tu nie chodzi wyłącznie o logikę wojskową czy ekonomiczną, lecz o ocenę moralną, o to, kto zasługuje na panowanie nad jakim regionem. Założenie zdradza idealistyczne, a może utopijny wymiar projektu. Wizję świata, w którym granice są nie tylko wynikiem siły, lecz także rzekomej moralnej słuszności. Dla historyka to pułapka i zarazem trop. Z jednej strony projekt jawi się jako świadectwo mentalności wojennej, z drugiej jako diorama aspiracji, które w czasie zimnej wojny staną się dominującą logiką.
Gomberg więc pozostaje postacią ambiwalentną, z jednej strony prosty rzemieślnik, z drugiej autor mapy, która prowokuje o politykę. Jego praca nie była dziełem naukowca, lecz jej pojawienie się w instytucji bibliotecznej i późniejsze zainteresowanie nią ekspertów pokazuje, że nawet niewinne pomysły jednostki potrafią rezonować szerzej. I to właśnie ta kreska, narysowana przez zegarmistrza, sprawia, że zaczynamy pytać, kto naprawdę rysuje linie, które potem stają się historią.
Mapa Maurice'a Gomberga nie jest infantylną zabawą z kreską i kolorem. To gęsty, konsekwentny projekt. Świat rozpisany na strefy, federacje i protektoraty, z precyzją, która zadziwia, bo pochodzi od człowieka, którego zawód zwykle kojarzy się z drobnymi trybikami zegarka, nie z geopolitycznymi machinacjami. Na pierwszy rzut oka dominują dwie oczywiste osie – Zachód i Wschód, Stany Zjednoczone kontra Związek Radziecki. Ale to, co czyni mapę intrygującą, to szczegóły. Pomysły, które w 1942 roku wydawały się futurystyczne, a dziś brzmią jak zapowiedź pewnych instytucji i procesów, które naprawdę zaistniały. Gomberg dzieli świat na obszary wpływów i federacje. Ameryka Północna pozostaje w rękach Stanów Zjednoczonych, ale mapa idzie dalej. Dołącza do tego liczne wyspy Atlantyku i Pacyfiku, które w jego wizji funkcjonują jako strategiczne punkty kontrolne. To wyobrażenie zaskakująco bliskie późniejszym rozmowom o bazach i strefach wpływów. W Ameryce Południowej proponuje coś, co można by nazwać Federacją Południowoamerykańską. Geopolityczny byt łączący regiony, które historycznie były skłócone i zdominowane przez metropolię. To projekt mocno idealistyczny. Zamiast rozdrobnienia – jedność. Zamiast chaotycznych wpływów – organizacja. Afryka na mapie Gomberga przestaje być tylko czarną plamą kolonialnej administracji. Autor proponuje formę Federacji Afrykańskiej, co w kontekście 1942 roku brzmi jak utopia, ale zarazem przewiduje dekolonizacyjny impet, który po wojnie rzeczywiście zaczął się nasilać. To propozycja rewolucyjna, traktowanie Afryki jako przestrzeni politycznej zdolnej do samoorganizacji, a nie jedynie jako zasobu. Europa otrzymuje szczególne miejsce. Gomberg widzi kontynent jako możliwe zrzeszenie państw, coś w rodzaju Zjednoczonych Państw Europy. To nie jest jedynie podział powojennych stref okupacyjnych, to projekt integracyjny, który w zarysie przewiduje ponadnarodowe struktury współpracy. Ktoś mógłby powiedzieć, wizja Unii Europejskiej przed Unią Europejską. Zresztą nie tylko ideę integracji, na mapie widać też starania o reorganizację granic i wpływów tak, by zapobiec przyszłym konfliktom. Optymistyczne, a jednocześnie idealistyczne założenie.
Azja przedstawiona jest w sposób, który zaskakuje odwagą koncepcji. Gomberg używa terminu Zjednoczona Republika Chin lub podobnego zbitku, pomysł jednoczący ogromne terytorium, które w tamtych latach było areną chaosu, wojny domowej, japońskiej ekspansji i regionalnych roszczeń. Odczytać to można jako próbę narzucenia porządku na mapę Azji, albo jako marzenia, że wreszcie powstanie stabilna alternatywa dla konfliktów. Pojawiają się też konstrukcje, które dziś czyta się z mieszanką podziwu i niedowierzenia, koncepcje stref ochronnych, przesunięć granic w Europie Środkowej oraz pomysły reorganizacji Bliskiego Wschodu, które sugerują, że autor nie ignoruje lokalnych napięć i etnicznych komplikacji. Mapę cechuje pragmatyzm. Tam, gdzie da się wyrysować federację czy zrzeszenie, Gomberg to robi. Tam, gdzie rzeczywistość jest bardziej skomplikowana, proponuje specyficzne protektoraty lub neutralne strefy. Czy w tym wszystkim jest tylko fantazja amatora? Nie do końca. Widać rękę kogoś, kto czyta dużo politycznych analiz i gazet. Na mapie osadzone są realne założenia strategiczne, linie morskie i punkty przeładunku, koncentracja wpływów w regionach zasobnych. Wszystko to przypomina wczesną formę planowania globalnego. Jest tu także silny akcent moralny. Podtytuł New World Moral Order sugeruje, że nie chodzi tylko o siłę, lecz o ocenę, kto ma poglądy słuszne politycznie i moralnie. To cezura między realpolitik a utopią wartości. Najciekawsze są jednak momenty, w których mapa przewiduje instytucje, które powstały później. Idea współpracy transatlantyckiej, stref wpływów, organizacji międzynarodowych przypomina przyszły ONZ, militaryzacja i sieć baz, cień NATO, propozycje integracji regionalnej, echo idei europejskiej integracji. Czy więc to prorocze oko osoby spoza świata dyplomatów, czy raczej echo debat intelektualnych, które już wtedy krążyły wśród elit? Trudno jednoznacznie rozstrzygnąć, ale sam fakt, że zegarmistrz narysował coś tak spójnego, stawia pytanie, czy mapa była tylko wizją, czy może fragmentem dyskusji, która toczyła się poza salami konferencyjnymi? W tonie lekko niewiernym, ale z szacunkiem, facet z lupą do zegarków stworzył mapę, która w zarysie ujęła przyszłe struktury świata, ONZ, strefy wpływów, ideę dekolonizacji i regionalnej integracji. Mapa Gomberga była wizją, ale wizją tak przejrzystą i konsekwentną, że łatwo zaczyna się zastanawiać, czy przypadkiem nie była także planem widzianym za kotarą ówczesnych debat politycznych.
Ale coś tu nie gra. I to nie tylko w dobrej opowieści o proroku z lupą do zegarków. Mapa Gomberga, choć zachwycająca w swojej śmiałości, zaczyna tracić blask, gdy zaczynamy pytać, kto naprawdę rysował linię i po co. Maurice Gomberg nie był geografem ani politologiem z tytułami. Był zegarmistrzem i imigrantem z ulic Filadelfii, człowiekiem, który mógł kochać porządek i marzyć o lepszym świecie. To wystarczy, by napisać piękną legendę. Ale to nie wystarczy, by wytłumaczyć precyzję geopolitycznych przewidywań oraz fakty, że dokument w formie, jaką znamy, pojawił się akurat w czasie, kiedy w grze były najwyższe stawki.
Gomberg mógł być autorem idealistą. Rysował świat, jaki chciałby widzieć: federacje, nowe państwa, demarkacje moralne. Ale nie sposób pominąć kontekstu politycznego ery 1941-42. Wojna w pełni, sojusze wymieniają postawy, a ołówki dyplomatów rysują szkice przyszłego porządku. W cieniu tych oficjalnych debat działały think tanki, grupy doradcze, a także tajne komórki myślące o powojennych strefach wpływów. Kiedy ktoś z ulicy przynosi podobny projekt, pytanie brzmi naturalnie, czy to autentyczna wizja, czy raczej kopia fragmentów, które już w obiegu były, przefiltrowana przez wyobraźnię samotnego marzyciela? Kolejna warstwa wątpliwości to polityczne sympatie Gomberga. Mężczyzna był czytelnikiem prasy skłaniającej się ku Związkowi Radzieckiemu. W czasach, gdy polityczne etykiety miały moc przekreślania, ten fakt przyciągnął zainteresowanie FBI. Gdy kraj jest w stanie wojny, słowa i rysunki mogą zostać odczytane jako plany, a plany jako narzędzia propagandy. Czy więc mapa była wyrazem prywatnej utopii, czy instrumentem komunikującym, kto ma zająć którą część świata i do kogo trzeba się zwrócić z wnioskiem „to nasze"? To pytanie przestaje być abstrakcją, jeśli zdamy sobie sprawę, że każde wytyczenie granicy pociąga za sobą ofiary. Deportacje, przesiedlenia, zmiany administracyjne, wojskowe operacje. Granice na mapie to nie tylko kreski, to ludzie, którzy muszą przemieścić się lub umrzeć za nowy porządek. Są również dowody, że projekt, jaki znamy, mógł nie być czystym dziełem jednego człowieka. Styl, poziom detali i logiczne rozmieszczenie stref wpływów sugerują wpływy intelektualne spoza warsztatu zegarmistrza. Niektórzy badacze sugerowali, że Gomberg mógł zebrać i spisać pomysły, które krążyły w kręgach politycznych i w prasie lewicowej, swoisty kompilat myśli geopolitycznych tamtej chwili, a następnie nadać im formę mapy. W takiej wersji Gomberg nie jest prorokiem, lecz sekretarzem idei, które już dojrzewały w umysłach ludzi z dostępem do korytarzy władzy. Trzeci problem to moment pojawienia się mapy w środku wojny, gdy przyszłość była wciąż przedmiotem brutalnej niepewności. Rysowanie podziałów świata w trakcie trwających bitew ma smak nie tylko futurologii, lecz i cynizmu. Jeśli ktoś już w roku 1942 rysuje linie określające, kto ma moralne prawo do kontroli nad Afryką, Ameryką Południową czy Europą, to znaczy, że część elity intelektualnej i politycznej zakłada, że ofiary nie liczą się jako podmioty decydujące. To jest ta mroczna strona mapy. Każdy techniczny szkic to potencjalne miliony ludzi, których los zostaje przesądzony przy biurku, a nie na polu walki ani w głosowaniu.
Nie można też zapominać o retoryce moral order, która pojawia się w podtytule mapy. To brzmi pięknie. Porządek oparty o wartości, dopóki nie zapytamy, czy moralność ma być narzędziem sprowadzenia świata do jednego wzorca, którym narzuca się zwycięzcom. Kto decyduje, co jest moralne? Czy moralność ma być rozdzielana tak, że jedni narodom dostają samorząd, a inni mają zostać podporządkowani? Może Gomberg po prostu marzył o uniwersalizmie wartości? Może ktoś inny stosował słowa moral order jako retusz, by uwiarygodnić czysto interesowny plan? A jeśli mapa była planem przemyślanym przez profesjonalistów politycznych, to za jej liniami kryje się koszt, koszt krwi, wygnań i złamanych życiorysów. Pomyślmy realistycznie. Granice wyznaczone bez konsultacji lokalnych społeczności oznaczają zamieszki, etniczne czystki i nowe napięcia. Mapa Gomberga, nawet jeśli miała w sobie nutę utopii, zawiera więc też potencjał dramatu. Rysując idealną przyszłość, trudno uniknąć pułapki, czyja przyszłość jest priorytetowa, a czyja ma zostać wyrugowana. Podsumowując, część porażka i niebezpieczeństwo tej historii polega nie tylko na tym, że zegarmistrz nie był geniuszem geopolitycznym. Porażka leży w iluzji, że mapy można kreślić bez odpowiedzialności za ludzi, których one dotkną. Nie wiemy, czy Gomberg był pionkiem, prorokiem czy kimś pośrednim, kompilatorem cudzych pomysłów. Wiemy natomiast jedno. Gdy ktoś za biurkiem dzieli świat, to nie jest już tylko mapa, to instrukcja, której konsekwencje odczują miliony.
Maurice Gomberg nie wyglądał na człowieka, który planuje losy świata. Wyglądał na zegarmistrza. Drobne ręce, lupka przy oku, cierpliwość tak precyzyjna, że mogła przesuwać wskazówki czasu. I właśnie ten człowiek z pracowni w Filadelfii wstukał ołówkiem granice, które dla wielu brzmią jak prorocze wyobrażenie albo jak bardzo odważna fantazja. W jego mapie są linie jak igły na tarczy zegara, precyzyjne, chłodne, nieubłagane. Dla jednych Gomberg był samotnym wizjonerem marzącym o porządku po wojnie. Dla innych dziwnym autorem, który trafił na dokument, którego rola przekraczała jego możliwości. W tej części nie będziemy rozstrzygać teorii spiskowych. Zamiast tego poszukamy człowieka pod mapą. Jego wiary, rozczarowań i tego, co mógł czuć, rysując świat, który miał być lepszy, a ostatecznie zapowiadał nowy konflikt. Wyobraźmy sobie Gomberga przy stole otoczonego gazetami i notatkami z mapą rozłożoną na desce. Jego było to nie żadne biuro polityczne, lecz warsztat człowieka, który całe życie naprawiał czas i tymczasem składał wizję przyszłości. Mógł wierzyć, że kreska tu i tam to deklaracja pokoju, federacje zamiast imperiów, zjednoczona Europa zamiast zależności kolonialnych. Mógł wierzyć, że proste grafiki pomagają ludziom zobaczyć możliwe rozwiązania.
Być może ten akt rysunku miał dla niego charakter terapeutyczny. W świecie, który tracił bliskich i porządek, narysować mapę znaczyło przywrócić kontrolę, nadać chaosowi sens. Ale życie Gomberga po mapie nie wyglądało jak triumf. Przede wszystkim oprócz fascynacji i ciekawości kilku badaczy, nie przyszedł szacunek wielkich sal konferencyjnych. Jego mapa krążyła, kopiowała się, wzbudzała sensacje, a on sam pozostał postacią raczej niewidzialną dla mainstreamu. Ta niewidoczność ma własną dramaturgię. Człowiek, który chciał zamanifestować świat bez wojen, stał się raczej kuriozum niż architektem polityki. To smutne, ale ważne. Nie każdy, kto rysuje granice, dostaje mandat, by je wprowadzić w życie. I często najsilniej zapamiętane są kreski tych, którzy tworzyli bez zaproszenia. Jest tu jednak inny, ciemniejszy wymiar, cena, jaką ponosi jednostka w wirze wielkiej historii. Gomberg jako imigrant, osoba spoza kręgów władzy z niejasnymi politycznymi sympatiami, mógł poczuć, że jego mapa to akt obywatelski, apel do rozsądku. Ale apel w świecie polityki jest często interpretowany jako prowokacja. Ludzie bez instrumentów władzy rzadko dostają potraktowani poważnie. Częściej są badani, klasyfikowani, odrzucani. To sprawia, że historia Gomberga staje się historią wielu innych. Ludzi cichych, którzy próbują mówić do świata głośniej niż potrafią i kończą w cieniu. W warstwie emocjonalnej mapa jest też lustrem paradoksu. Narysowana przez człowieka, który naprawiał zegarki, a więc zatrzymywał czas w małych dawkach, została odczytana jako przepowiednia nowego porządku, czyli właściwie jako zapowiedź czasu, który nie będzie spokojny. To ironia losu. Pragnienie porządku rodziło wizję nowego podziału, a wizja ta zamiast pokoju stała się jedną z interpretacji początku zimnej wojny. Gomberg nie chciał wojny nowego typu, ale jego mapę dało się czytać jak plan podziału wpływów i w takich interpretacjach autor tracił kontrolę nad własnym dziełem. Osobista samotność Gomberga widoczna jest w jego losie po tworzeniu mapy. Nie wyniesiono go na piedestał publicznego architekta, nie dostąpił uzrozumienia masowych redakcji, został symbolem, lecz symbolem marginesu, a to inna forma bycia zapomnianym. W tej części warto zatrzymać się przy obrazie człowieka, któremu hojności historycznej ironii nie dała ani pamięci, ani pieniędzy, ani miejsca w podręcznikach. Jest tu tragedia. Autor głośnego dokumentu, który mógłby być podstawą debaty o porządku powojennym, zniknął z głównego nurtu, jak gdyby jego praca była tylko ciekawostką. Ale emocje, jakich dostarcza ta historia, to nie tylko smutek. Są w nich też nuty zadziwienia i pewnej melancholijnej czułości. Ktoś, kto naprawiał zegarki, chciał naprawić świat. Ktoś, kto mierzył czas, chciał zatrzymać cierpienie. Te motywy uczłowieczają historię politycznych map. Przypominają, że za każdym wielkim planem stoją osoby z lękami, marzeniami i ograniczeniami. I może to jest najważniejsze przesłanie. Patrząc na mapę Gomberga, warto pamiętać o człowieku, bo on włożył w nią nadzieję, a nie kalkulator wielkiej polityki.
Na końcu tej części zostawmy pytanie bez odpowiedzi. Nie dlatego, że nie umiemy wyrokować, lecz dlatego, że czasem to pytanie jest ważniejsze niż odpowiedź. Czy Maurice Gomberg był wizjonerem, czy też człowiekiem, który marzył o świecie lepszym niż ten, który znał? W odpowiedzi kryje się cała ludzka ambicja, pragnienie, by jeden człowiek mógł przelać swoje marzenia na papier i wierzyć, że kreska pociągnięta ołówkiem może coś zmienić.
Powiedzmy to od razu. Historia rzadko kiedy podaje się na tacy. Częściej serwuje ją w formie przyprawionej wersji, z odrobiną retuszu i dwoma łyżkami narracyjnej kreatywności. A mapa Maurice'a Gomberga w tej kuchni wygląda jak deser, który ktoś postawił na stole przed skończeniem gotowania i krzyknął: patrzcie, tak będzie smakować świat! I teraz spróbujmy się nad tym pochylić z humorem, bo bez ironii robi się absurdalnie tragicznie. Po pierwsze, paradoks twórcy. Mamy zegarmistrza z Filadelfii. Nie geopolityka, nie planistę, tylko faceta, który naprawia zegarki i czyta Morgen Freiheit, gazetę, która miała swoje polityczne sympatie. I ten zegarmistrz rysuje mapę świata, która wygląda, jakby któryś dał jej instrukcję: narysuj globalny porządek powojenny, wersja XXL. I to mamy pierwszą ironię. Im większa precyzja w rysowaniu granic, tym mniejsza precyzja w wyjaśnianiu, kto trzyma ołówek. Kto planuje? Marzyciel? Agent? Urzędnik z myślą o stole negocjacyjnym? Ktoś tu udowadnia, jak w geopolityce wystarczy ołówek i odwaga do wymazania całego kontynentu. Po drugie, język mapy. Mapy zawsze mówią. Nie słowami, lecz kreskami. Kreska Gomberga krzyczy bipolarność. A przecież w 1942 roku wojna jeszcze dudniała, sojusze skrzypiały, a świat był w stanie przejściowym. Ktoś mógłby powiedzieć, przewidział. Ktoś inny przypisał plan ulicy Zwycięzców. Ironia polega na tym, że kiedy ktoś przewiduje porządek, robi to z pozycji władzy. I wtedy przewidywanie staje się receptą. Czy więc Gomberg był prorokiem, czy może tylko odbijał zarys, który ktoś inny już zapisał na marginesie biurka polityka? Po trzecie, moralność i geografia. New World Moral Order brzmi szlachetnie, jak hasło z broszury. Tylko że każde moralne rozwiązanie w geopolityce ma swoje ofiary. Granice nie są abstrakcją, to rzeki ludzi, przesiedlenia, mniejsze lub większe tragedie. Druga ironia, mapa stworzonej moralności może być jednocześnie instrukcją podziału łupów. Mówiąc krótko, ktoś narysował moralność w kolorze politycznego pragmatyzmu i wygląda ona dobrze tylko na papierze. Po czwarte, widzimy planistów. W naszych opowieściach o powojennym porządku dominuje obraz sal konferencyjnych, eleganckich biurek i dżentelmenów, którzy dzielą świat przy koniaku. Gomberg wchodzi jak niepasujący aktor, z lupą do zegarków, z mapą większą niż jego warsztat. To prowokacja obrazu. Zmusza nas do pytania, czy to, co wygląda jak plan elitarny, powstało w elitarnych warunkach, czy raczej wyłoniło się też z marzeń zwykłego człowieka.
I tu pojawia się gorzka zabawa losu. Wielkie plany bywają tworzone z wielu rąk, od ambasadora do zegarmistrza. Po piąte, odniesienie do współczesności. Czy to nie brzmi znajomo? Dzisiaj mapy moralne mają lepszą grafikę, infografiki, wykresy, analizy regionów wpływu. Wtedy były kreski ołówka, dziś są algorytmy. Ale mechanika jest podobna. Ktoś projektuje, ktoś inny akceptuje, a reszta świata nagle budzi się z nową granicą i pyta, kto tak decydował? I znowu ironia. Im bardziej nowoczesne narzędzia, tym bardziej klasyczne dylematy. Po szóste, komiks polityczny. Roosevelt jako influencer geopolityczny, Stalin jako facet z ambicjami większymi niż jego mapy, a w centrum naszego małego dramatu Gomberg z lupą do zegarków. To nie jest kpina z powagi, to jest sposób na pokazanie, że geopolityczne decyzje mają twarze, nawyki i słabości. Kiedy uważamy przywódców za monolity, zapominamy, że oni też działają w kontekście mitów, lęków i przypadków. I czasem to, co wygląda na wielką strategię, jest po prostu konsekwencją małych, ludzkich wyborów. Na koniec morał z humorem, bo bez niego byłoby tylko ponuro. Mapa Gomberga jest jak opowieść o człowieku, który chciał nakreślić pokój, a przypadkiem narysował granice nowej wojny, zimnej. Ironia polega na tym, że najlepsze intencje mogą być narzędziem polityki, a każdy prosty schemat staje się polem bitewnym. Więc kiedy następnym razem zobaczysz mapę z dramatycznymi kreskami i chwytliwym tytułem, pomyśl o zegarmistrzu. Być może miał dobre intencje, a może był tylko jednym z wielu ołówków w henie kogoś, kto już dawno zaplanował, jak wyglądać będzie świat.
Mapa Maurice'a Gomberga kończy naszą podróż nie jako rozwiązana zagadka, lecz jako lustro. Ktoś w 1942 roku narysował coś, co wyglądało jak plan świata po wojnie i ta kreska okazała się zaskakująco prorocza. Sam dokument istnieje, datowany na luty 1942 i zachował się w zbiorach cyfrowych. To fakt, którego nie da się zignorować. Ta mapa nie jest arcydziełem akademickiej kartografii, ale miała elementy myślenia strategicznego. Wyraźny podział stref wpływów, pomysł federacji regionalnych, traktowanie kolonii jako oddzielnych bytów, wizja, która w kilku punktach przewidziała późniejszy porządek lodowcowo-polityczny XX wieku. Możemy się śmiać z idei zegarmistrza proroka, ale trudno nie przyznać, ktoś widział to wcześniej niż większość planistów. Jednak najważniejsze pytanie pozostaje, komu ta mapa służyła i kto naprawdę ciągnął za ołówek? Maurice Gomberg był mieszkańcem Filadelfii, osobą znikąd w sensie establishmentowym, a mimo to jego nazwisko pojawia się na dokumencie, który trafił do Biblioteki Kongresu i obiegł później internet historycznych ciekawostek. To prowokuje dwie możliwości. Albo mamy tu do czynienia z samotną wizją idealisty, albo z dokumentem, który przeszedł przez ręce osób o znacznie większym ciężarze politycznym i wrzucono w przestrzeń publiczną pod nazwiskiem zegarmistrza. Obie hipotezy są wystarczająco złowieszcze, by zadziwiać. Morał tej historii nie jest techniczny, to nie jest przewodnik, jak rysować granice, lecz etyczny.
Mapy zaczynają się od kreski, a kreska może stać się granicą, barierą, linią frontu. Kto ma kredkę, ten ma władzę nad opowieścią o przyszłości. Gomberg może być prorokiem, głupcem albo pionkiem, ale jego mapa przypomina nam, że planowanie świata odbywa się nie tylko w gabinetach generałów, lecz także tam, gdzie ktoś ma odwagę narysować, co by było, gdyby. Na koniec nie zamykajmy tej historii w kategorii spisek ani ciekawostka muzealna. Traktujmy ją jako ostrzeżenie. Kiedy politycy rysują linie, za nimi idą ludzkie losy. I jeśli chcesz, zapytaj siebie, jaką kreskę ty byś narysował, gdybyś miał mapę świata w ręku.